Rzecznik prasowy Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Sztumie, młodszy brygadier Rajmund Kowszewicz. Strażacy JRG Sztum w zeszłym tygodniu wyjeżdżali aż 10 razy. Były to wyjazdy do miejscowych zagrożeń oraz pożarów. Z ciekawszych wyjazdów to w dniu 21 czerwca 2014 roku o godzinie 5:30 do stanowiska kierowania Komendanta Powiatowego w Sztumie wpłynęła informacja o wypadku drogowym na drodze powiatowej nr 311 w miejscowości Michorowo. Dwa zastępy z JRG Sztum oraz OSP Postolin po dojeździe na miejsce stwierdziły, że samochód osobowy marki Opel Corsa uderzył czołowo w przydrożne drzewo. <clears throat> W wyniku wypadku, w wyniku zderzenia kierowca pojazdu został zakleszczony. Wykonanie dostępu do osoby poszkodowanej przy użyciu sprzętu Holmatro polegało na wycięciu drzwi od strony kierowcy oraz pedału hamulca i to pozwoliło na uwolnienie nogi kierowcy, a następnie przekazano kierowcę do zespołu ratownictwa medycznego. Kolejnym zdarzeniem w dniu 21 czerwca również na ulicy Morawskiego w Sztumie było zgłoszenie <clears throat> o zasłabnięciu starszej pani w mieszkaniu i tutaj zastęp JRG Sztum po przyjeździe na miejscu stwierdził, że nie ma kontaktu z osobą, w wyniku czego odcięto specjalnym sprzętem zawiasy w drzwiach i uwolniono, zrobiono dostęp. Okazało się, że starsza pani w mieszkaniu leży na podłodze i jest przytomna, natomiast osłabiona.
Sierżant sztabowy Karolina Gastoł-Zawicka, oficer prasowy Komendanta Powiatowego Policji w Sztumie. Od czwartku do niedzieli na terenie powiatu sztumskiego trwały działania Bezpieczny Weekend. Policjanci z ruchu drogowego, jak i z pionu prewencji przyglądali się bacznie ruchowi wzmożonemu podczas długiego weekendu. Policjanci z ruchu drogowego zwracali uwagę szczególnie na to, czy kierowcy nie łamią przepisów karnych, czy nie wsiadają za kierownicę, będąc pod wpływem alkoholu i czy dzieci przewożone są prawidłowo w fotelikach. W okresie długiego weekendu odnotowaliśmy jeden wypadek w miejscowości Michorowo. 23-letnia kierująca samochodem osobowym marki Opel na prostym odcinku drogi zjechała na przeciwległy pas, uderzyła w drzewo. Kobieta w wyniku poniesionych obrażeń została przetransportowana do szpitala w Gdańsku. Również podczas minionego weekendu zatrzymaliśmy mężczyznę, mieszkańca powiatu sztumskiego, który w czerwcu bieżącego roku włamał się do altanki ogrodowej. Mężczyzna ukradł z niej kosiarkę.
Odnotowaliśmy podczas minionego weekendu 3 interwencje domowe, gdzie została wszczęta procedura niebieskiej karty. W związku z tym 3 sprawców przemocy domowej zostało przewiezionych przez naszych policjantów do Izby Wytrzeźwień.
Dzień dobry, strażnik Tomasz Kosatka, Straż Miejska w Malborku. W dniach od 16 do 22 czerwca funkcjonariusze Straży Miejskiej podjęli 103 interwencje. Najczęściej dotyczyły one porządków, takich jak spalanie odpadów na wolnym powietrzu, spożywanie alkoholu w miejscach do tego niewyznaczonych, zanieczyszczanie miejsc publicznych oraz sprawowanie nieprawidłowej opieki nad zwierzętami, a w szczególności puszczanie ich luzem. Jedną z bardziej rażących spraw była ta dotycząca zwierzęcia wypuszczonego bez opieki, który załatwiał się do piaskownicy przeznaczonej do zabaw dzieci. W tej sprawie zostanie skierowany wniosek do sądu przeciwko właścicielowi zwierzęcia. Dziękuję za uwagę.
Aspirant Stanisław Stan, Komenda Powiatowa Policji w Malborku. W minionym tygodniu, w dniu 20 czerwca 2014 roku, około godziny 10 na ulicy Sprzymierzonych kierujący samochodem nie upewnił, że jest omijany przez kobietę jadącą rowerem, otworzył drzwi, w wyniku czego kobieta uderzyła w te drzwi, upadła na jezdnię, doznała urazu głowy, została hospitalizowana w szpitalu miejskim w Malborku. Policjanci Wydziału Kryminalnego zatrzymali mieszkańca, 31-letniego mieszkańca Malborka, który od miesiąca stycznia do maja dokonał około 5 włamań, gdzie straty powstałe w tych włamań wynoszą ponad 11 tysięcy złotych.
Starszy kapitan Robert Licznerski, zastępca dowódcy jednostki ratowniczo-gaśniczej w Malborku. W zeszłym tygodniu odnotowaliśmy łącznie 10 zdarzeń, w tym 4 miejscowe zagrożenia, 6 pożarów. Jednym z takim zdarzeniem było 20 czerwca 2014 roku o godzinie 9:09 na drodze krajowej nr 22 w okolicach Starego Pola doszło do dachowania samochodu osobowego Mercedes C220 Kombi. Do zdarzenia zadysponowano dwa zastępy z JRG Malbork i jeden z OSP Stare Pole. Działania ratowników polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, wprowadzeniu ruchu wahadłowego, odłączeniu akumulatora w pojeździe, neutralizacji płynów eksploatacyjnych oraz pomocy przy załadunku rozbitego auta na lawetę. W zdarzeniu poszkodowane zostały dwie kobiety oraz mężczyzna i czas trwania akcji wynosił 3 godziny 48 minut. Drugim zdarzeniem było pożar balotów słomy. Miało to miejsce w Martągu, a w dniu 21 czerwca 2014 o godzinie 17:08. Do zdarzenia zadysponowano jeden zastęp OSP Nowy Staw. Działania ratowników polegały na podaniu jednego prądu wody na palące się belki. Ze względu na brak zasilania wodnego dodysponowano samochód ciężki z Nowego Stawu GCBA 13/48 i łączny czas trwania akcji wynosił 2 godziny 25 minut. Pozostałe zdarzenia to 3 pożary pozostałości roślinnych na nieużytkach i polach, 2 gniazda owadów błonkoskrzydłych, 2 pożary śmieci i otwarcie mieszkania dla zespołu ratownictwa medycznego.